Dzień dobry, dzień dobry. Tak jak zapowiadałam, znalazłam nową metodę i czas, miejsce na to, żeby tutaj z Wami porozmawiać sobie. Wracam, jak i wczoraj, z moich lekcji językowych i przychodzę do Was z moim tematem na czasie. Wiecie, zacznę to tak. Jak myślicie, co jest lepsze? Dać komuś rybę, czy dać komuś wędkę i nauczyć go łowić te ryby? Tak, żeby mógł sobie zawsze złowić rybę, a nie tylko wtedy mieć rybę, kiedy wy ją mu dacie. Dlaczego o tym mówię? Na pewno o wędkowaniu dzisiaj rozmawiać nie będziemy, ale będziemy za to rozmawiać o dzieciach. Mamą nie jestem, aczkolwiek mam te 25 lat, także jeszcze niedawno sama byłam tym dzieckiem i wszystkie sprawy dotyczące dzieci są dla mnie dosyć świeże, bo można powiedzieć, że dopiero 3 miesiące temu wyfrunęłam
Swojego gniazdka rodzinnego. A więc właśnie z tego powodu jest to coś, o czym uważam, że mogę do Was mówić. Z perspektywy tego dziecka. Każdy ma w sobie dziecko, bo każdy nim był, prawda? Ale nie każdy o tym pamięta, a rodzice są już w tym toku myślenia rodziców, a nie dzieci.
Pamiętają tak do końca, jak to było, kiedy oni byli na naszym miejscu. Miałam taką dyskusję z mamą swoją o tym, że bardzo często rodzice przelewają swoje ambicje na dzieci. No i oczywiście, że każdy rodzic chce dobrze dla swojego dziecka, tak samo jak i moja mama chciała dobrze. Tylko trzeba tutaj odróżnić jedną ważną rzecz, a więc ambicje rodzica, czyli rodzic, który mówi, ja chcę, żeby mojemu dziecku było lepiej niż dla mnie samej, a więc będę go pchać w tą lub inną stronę, bo ja wiem, co jest dla mojego dziecka dobre z tego względu, że ja te swoje dziecko znam. No okej. Jakby rozumiem to, że każdy chce dobrze dla swojego dziecka. Też będę chciała dla swoich dzieci jak najlepiej.
I będę starała się im dać tego, czego ja nie miałam. Jakby nie ma żadnego problemu w takim rozamowaniu, ale pchanie dziecka do czegoś, co rodzic myśli, że dla tego dziecka będzie dobre, nie jest dobrym rozwiązaniem. I tutaj jest właśnie ta kwestia. Chcesz dać rybę dla swojego dziecka, czy chcesz dać mu wędkę i nauczyć go łowić te ryby, tak żeby zawsze sobie mógł sam poradzić? No ja myślę, że jednak opcja druga jest lepsza niż po prostu dawanie. A bynajmniej ja taką wolę i zawsze wolałam. Słuchajcie, dla mnie mówienie, że ja chcę jak najlepiej dla swojego tego dziecka i że ja mu mówię, że on jest dobry w tym, w tym, w tym i w tym, a z tego jest niedobra, więc ty nie idź w to, ty się tego nie ucz, ty nie inwestuj swojego czasu, bo ty jesteś zły, bo ty jesteś to, bo ty jesteś tamto. Moim zdaniem jest to totalnie bez sensu. Nauczcie swoje dzieci, jak mają siebie odnaleźć, ale żeby ich nauczyć tego, musicie najpierw sami się tego nauczyć. Jakby to jest podstawowa rzecz, którą każdy człowiek powinien robić, czyli wiedzieć, kim jest, móc sobie samemu odpowiedzieć na pytania, kim ja jestem, jeśli jestem mężczyzną lub kobietą, to co dla mnie reprezentuje to słowo mężczyzna i kobieta. A dopiero później myślcie o tych dzieciach. Myślę, że jest to naprawdę super ważne, bo nie dacie dla kogoś, nieważne czy to dziecko, czy to druga osoba, czegoś, czego po prostu nie macie. Jeśli wy tego nie wiecie, no to nie oczekujcie, że wasze dziecko będzie wiedziało to w przyszłości, bo nikt jego tego nie nauczył. I nie ma co mówić, że dziecko się tam samo nauczy, w szkole się nauczy, od znajomych się nauczy, czy cokolwiek. Jeśli macie dzieci, to jest wasza odpowiedzialność, żeby ich nauczyć, przekazać jak najwięcej i być jak najlepszą wersją was, żeby te dzieci mogły wchodzić w życie. Ja naprawdę się nie dziwię, że osoby młode wokół mnie zachowują się tak, a nie inaczej. Dla mnie to zachowanie jest totalnie durne i niezrozumiałe, bo rodzice ich tego po prostu nie nauczyli. Dobra, pogadałam sobie, nie? Ale puenta jakaś, bo nie chcę tutaj też się rozgadywać. Myślę, że każdy to zrozumiał, każdy to wie w głębi duszy, tylko nie zawsze się o tym po prostu myśli. Ambicje rodzica to jest to pchanie cały czas, pchanie, że ty idź zrób to, ty jesteś dobry w tym, ale w tym nie. Jak pójdziesz w to, to ci nie będzie dobrze, bo sobie nie poradzisz. Słuchajcie, jeśli ktoś sobie w czymś nie radzi, a chce jednak to robić, to go zostawcie w tym. Najwyżej się przejedzie, ale przejedzie się na swoich własnych swoich własnych decyzjach, a nie waszych. Dajcie tym dzieciom popełniać błędy, padać, a wy bądźcie po to, żeby im pomagać wstawać, a nie po to, żeby im mówić, co mają robić, żeby nie upaść. Znaczy, to też oczywiście jest ważne, żeby im o takich rzeczach mówić, ale kiedy dziecko jest zdecydowane na podjęcie jakiejś swojej decyzji, to pozwólcie mu na to, bo on i tak, i tak to zrobi. Ja oczywiście nie mówię tutaj o, nie wiem, o zażywaniu jakichś tam dziwnych substancji, czy takich rzeczach, ale mówię o normalnym życiu. Jeśli dziecko chce się zapisać, nie wiem, na Kung Fu Pandę i trenować jakieś tam coś, a jest taki mały chuderlak, który nie ma zupełnie siły, no to trudno, słuchajcie, to on chce to zrobić, a więc niech on sobie to robi. Jeśli oczywiście macie jakby na to pieniądze i jak chcecie go gdziekolwiek tam posłać, to dziecko. Nie przelewajcie tych swoich ambicji w sensie takim, że ja tego nie miałam, to niech to dziecko pójdzie na super dobre studia, niech zrobi tam doktoraty, magistry, nie wiem, wy macie tylko licencjat i chcecie, żeby wasze dziecko zrobiło coś więcej. No ale czy ono tego chce? Czy naprawdę to będzie mu potrzebne do szczęścia? Czy naprawdę to, co wy widzicie, to jest tą prawdą w życiu? Nie sądzę, nie sądzę i właśnie o tym mówię. I uwierzcie mi, że kiedy 2 lata temu stwierdziłam, że przestanę się wszystkiego bać, że rzucę te zasrane studia, które w ogóle mi nie odpowiadały i na których się męczyłam, a głównie taka jest prawda, zrobiłam to dla mamy, bo wiem, ile zainwestowała we mnie i chciałam jej chociaż w taki sposób, wiecie, to zwrócić, że dobra, ona tutaj płaci, ona mnie wychowuje, wychowuje mnie sama, no to zrobię te studia, będzie ze mnie dumna. Ale ja z siebie, kurde, nie jestem dumna, no. I to mi nie jest potrzebne w ogóle jakiś kawałek papierka, żeby z siebie być... Słuchajcie, bateria mi się przegrzała, no bo jestem w samochodzie, rzecz jasna, także będę szybko streszczać się tutaj. Na czym skończyłam? No skończyłam na tych ambicjach, które mają rodzice dla swoich dzieci i że to nie jest dobre. Jeśli chcecie zrobić coś dobrego dla swojego dziecka, to najpierw odkryjcie to, co wy kochacie, to, co wy chcecie robić. Jeśli nie robicie tego, co chcielibyście, wiadomo, to jest zrozumiałe, nie zawsze się tak da, ale wytłumaczcie dla dziecka, że ja tego nie zrobiłem dlatego i dlatego. Ty możesz to zrobić. I zrób wszystko, żeby to zrobić. Pokażcie im drogę, którą wy nie zaczęliście w pewnym momencie swojego życia stąpać, chociaż chcieliście tego. To jest ważne. Dać wędkę dla dziecka, pokazać, co i jak może robić, żeby dojść do tego, czego chce. A jeśli dziecko nie wie, to pomóc mu to po prostu znaleźć, a nie mówić, wiesz co, ty jesteś dobry w tym i w tym, to ty rób to. Wiesz co, jesteś noga z matematyki, ty zupełnie tego nie rób, ty nie idź.
Słuchajcie, ja tak robiłam. Ja chciałam bardzo iść na ekonomię i zarządzanie, gdzie wiadomo, byłam totalna dupa z nogi, no z matmy, przepraszam, dupa z nogi. Mhm. Dupa z matmy. Moja mama była dobra w matmie, mój dziadek to był kalkulator chodzący. Moja babcia była matematyczką, także wszyscy z matmy super, ja nie. Zakała rodziny, jeśli chodzi o matematykę. No i nie poszłam na tą ekonomię i zarządzanie na studia, poszłam na prawo. Na prawo, które było moją ostatnią opcją, bo ja chciałam albo ekonomia, zarządzanie, albo księgowość. No i więcej nie wiedziałam. Mama powiedziała, idź na prawo. Fajnie będzie, jak będziesz adwokatem. I poszłam na te prawo, bo stwierdziłam, że i tak, i tak to mi się w życiu przyda i no i jakby tego wyboru zupełnie nie żałuję. Ale to nie był mój wybór, no. Ja poszłam bardziej z rozsądku i dlatego, że nie wiedziałam co, nie wiedziałam jak. I znam dużo osób, które w wieku moim, czyli tych 17-18 lat, nie wiedziały, co robić. I to jest ważne, żeby pomóc dla tych dzieciaków, żeby znalazły swoją drogę. I tego się nie robi, kiedy mają 16-17 lat i muszą wybierać jakiś kierunek studiów. To się robi od małego. A więc ja nie mówię tutaj, żeby zapisywać na nie wiadomo co te dzieci, bo z pieniędzmi jest jak jest. Jeden może, drugi nie może. Ale da się zainteresować dziecko czymś i pokazać, że coś istnieje. I że ewentualnie jak to mu się bardzo, bardzo spodoba, no to mama i tata znajdą te pieniądze, żeby to dziecko mogło się rozwijać w tym kierunku. No nie wiem, dla mnie to jest takie logiczne, chociaż tych dzieci nie mam, bo sama bym tak chciała, żeby było, a nie do końca było. Ja w wieku nastu lat stwierdziłam, że ja nie mam żadnego zainteresowania. Chodziłam rok na tańce, po roku się skończyło, bo byłam w innej szkole i stwierdziłam, że pewnie będzie mi trudno, a więc dam sobie z tym spokój. Ale to też ktoś sobie pomyślał, że ja mogę iść na tańce i ja na te tańce zaczęłam chodzić. To nawet nie było coś, co wyszło tak na dobrą sprawę ode mnie. Co ja więcej robiłam? Nic. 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 Totalnie nic. Nie chciało mi się czytać książek, bo miałam i tak lektury w szkole i to mnie zniechęcało, bo mi kazali czytać te książki i nie robiłam nic. Jakby chodziłam na basen w szkole, bo musiałam, bo WF. Nienawidzę WF-u. Ja w ogóle nie lubię się ruszać. I tylko sobie lubię jeść. Lubię jeść i gotować. O. Także no tyle chciałam dzisiaj powiedzieć. Już nie będę się rozwodzić, bo jak zacznę gadać, to nie wiadomo znowu, ile czasu to wszystko zajmie. Ale chciałam wam po prostu powiedzieć, że słuchajcie, ci, co mają dzieci lub ci, co planują mieć dzieci, znajdźcie najpierw swoją drogę, to, co wy chcecie w życiu robić i zróbcie to. A jak tego nie robicie, to nie zwalajcie tych swoich ambicji na swoje dzieci. One same znajdą swoją drogę, jak im pomożecie. A jak im nie pomożecie, to albo będą błądzić całe życie, albo w końcu ją znajdą, tylko po kilkunastu jakichś tam przewrotach w życiu. Czy jest taki sens? Nie. Skoro chcecie tak dobrze dla swoich dzieci, to dajcie im tą pieprzoną wędkę, żeby sobie same łowiły rybki. Tyle na dziś i taka puenta. Nie dawaj ryby, dawaj wędkę. Pa!